Hejka moi kochani, witam was na kanale Świat Roksi. Dziś będzie Squishy versus Real Food Challenge. Ja już tutaj mam dwie pierwsze rzeczy przygotowane, w sensie squishy i prawdziwe jedzenie. Tych rzeczy jest mało. Mam tutaj dwie miski, to nie zależy od wielkości, więc ja stwierdziłam, że sobie to zamienię. Zobaczymy, jak będę miała real food. W ogóle to mi przygotowywała moja siostra. Dobra. Ja chcę chyba to. To zielone. O, jest real food, więc cieszę, a squish wyglądał w ten sposób. Taki squish, więc ja wszamię sobie kaktuska i do Was wracam. Okej, moi kochani, ja mam już przyszykowane dwie kolejne rzeczy. To jest jakaś, to jest jakaś. So... Dobra, zostawiam tak. No nie, no i mam squisha. Taka bułeczka. No nie pachnie. A, jako prawdziwe było. Pączek nie! Przykro mi, taki ładny pączek. Takie przykre. Smutno mi. Dobra, więc ja to odnoszę. I lecimy do kolejnej rzeczy. Okej, kochani. Zmienił się kadr. Teraz jest coś. Mamy dwa jakby i chyba zamienię. Tak mnie kusi, żeby zamienić. Okej. 3, 2, 1. Squish, o nie! Bananek. Sprawdźmy bananka. Jaki ładny, żółty bananek. No i co? Zostało mi się pobawić squishem, jakby whatever. No cóż, ktoś zje tego banana. Okej, moi kochani, no już ostatnia niestety runda. Ten filmik był bardzo krótki, ale też mnie trochę to kosztowało, żeby tutaj wszystko przygotować, kupić i znaleźć wszystkie moje squishe, więc zostawiam, czemu nie. Dobra. Boję się. O, jedzonko! O, szkoda, że to nie jest brzoskwinka. Żelki brzoskwinki, a squish jest po prostu prześliczny. On jest z AliExpress, ale po prostu wygląda przepięknie. Ale też, że... Ale ładnie. Ale ładnie. Dobra, testuję je na wizji.
Oh my god. Oh. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Lajkujcie, testujcie i do zobaczenia. Cześć!